Siemanko, witajcie, tutaj Sniper i gramy dalej w I Am Alive. Jak widzicie, jesteśmy w tych kanałach, których byliśmy ostatnio, stąd z tej dziury prawdopodobnie, jak mniemam, wyszliśmy. Mm, musimy iść, kierować się w stronę starego apartamentu i tam, przypuszczam, będzie ostatni checkpoint. No ostatni, ostatni na ten odcinek. Tam skończymy dzisiejszy odcinek na apartamencie. W tym czek... Czekajcie, kto to... On tu ma łóżko? Kto to jest? Co, co on tu robi? Dobra, idziemy, zobaczmy. Ej, dobra, ej, nie, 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 nie strzelaj.
I don't want any trouble. I'm already gone.
Nie strzelaj, dobra, nie chcemy problemów, dobra, dobra, dobra. Dobra, nie możemy przy nim biegnąć. Nie wracamy tam do niego, on też nie chce, żebyśmy wracali. Dobra. Map update. Uuu, retrospekcja.
There's a lot of dust down there. Pretty thick.
Nie, mam dość retrospekcji. Trochę jestem zrażony do takich retrospekcji. Z racji... Zresztą wiecie, co było w Black Opsie jedynce. Tam co chwilę był jakiś filmik, jakaś... No retrospekcje, jakieś filmiki, przerywniki filmowe, wszystko. Trochę tego za dużo. Co to za patałaszki? Później chyba... Nie, ja nie chcę ich zabijać, pewnie nie będzie mogli, albo oni mnie zabiją. Dobra. Idźmy dalej. Aha, map. Map. Dobra, tu... O, coś nam się tam świeci. Co to? Kam... Co? Kamera? Po co nam kamera? O! Jest to przywrócenie do ostatniego checkpointa, jaki mieliśmy. Fajna rzecz, z racji, że jak zginiemy, to na przykład możemy się odrodzić w ostatnim miejscu, a nie musimy iść od początku mapy. Jezus, małpko, nie skacz tak. Nie baw się w Assassina. Wiemy, że jesteśmy na... Kurde, na tym samym silniku praktycznie ruchy macie tak podobne, że nie uwierzę, że to nie ten sam silnik graficzny i silnik ruchów. Ej, i kolejna retrospekcja.
I could force open this gate with something.
Super, przerywnik filmowy.
Hey, you!
O,
I can see you! What are you doing here, boy?
super, widzisz mnie, ja też cię widzę i
Oh, God, no,
So much for
masz.
please don't.
foreplay.
A ty, co,
Hey, back up!
Oh, okay.
co myślałeś? No co? Co my mamy mu zrobić?
No, don't.
Eee, jakby nacisnąć, żeby wpadł do dziury. Hop do dziury. Hop do dziury. Pięknie. Brawo, zostawił nam maczetę, mimo że na filmiku wpadał z nią.
Better keep this with me.
Ciekawe. Spadł na dół, odrzucił nam ją. Dobra. Chodźmy dalej. Open.
No dajesz, dajesz Bogdan. Ach, dobry. O, o nie, oni.
Hey, you! I can see you.
Picked a bad place to get lost.
Ciekawe. O, jedno zabicie będzie... Zabicie daje broń, e, naboje. Dajesz, a pięknie. Śledzione gnoja.
No need for that. Really.
Step back.
Okay.
If you shoot, you better kill me.
Okay.
Otherwise, you're dead. Step back! Whatever you say.
Kurde, zrzuciłbym ich do tej dziury.
Hey, back up. All right.
Niech podbiegną.
I'm gonna kill you! Do you think that scares me?
Oh God, no. Please don't.
Step back! Whatever you say.
Idźcie, cofajcie się. Ty.
Step back.
Stepping back.
Kurde, jak się celuje, to trochę...
Step back!
No problem.
You don't have the guts to shoot that at me.
Hey, back up.
Back off.
Payback.
Co oni mi zrobili? Co za gnoje? Czemu oni przestali... A, musimy wykorzystać kamerę, no do licha. Dobra.
Hey, you! I can see you.
Tych już wiemy jak załatwić. Super, hey you. Dziękuję, już masz po głowie. A ty co? I w brzuszek tobie, i w brzuszek. Szybciutko, szybciutko. Dobra. Ci załatwieni.
Oh God, no. Please don't.
Muszę ich jakoś odtoczyć, bo chcę ich do tej dziury zrzucić.
Step back! You're the boss.
No problem.
O. Będzie pięknie teraz.
Back off.
Stepping back.
All right.
Dobrze, że jest wskazane, kto na kogo ma.
I can't move any further. Step back!
No problem. Please, I'm trapped. No! I'm blocked.
A miałem go zrzucić. No do licha, muszę go zabić. A, lipa. Głupia gra. Idziemy dalej. Oni stąd wybiegli, czyli coś tu musi być chyba. O, puszka. Ha, wiedziałem, że coś będzie. O, no obracaj się, głupia kamera. O. Trochę dziwna kamera jest w tej grze, ale da się ją przeżyć. Musimy niestety iść dalej. O, kolejne zadanie dla naszej maczety Mietka. Dobra, grajmy. Gramy. Dalej. Ach. Rachu, ciachu i postrachu. Dobra. Mietek dał radę. Szybciutko. Siup. Oj, chciałem zaskoczyć jak assassin, no to co? Dobra. New update'a mamy. Dobra. O, wózek. Mogę go przesunąć? O, stalowy wózek. Ech, potknę się o niego, ale go nie przesunę. Aha, tu nie możemy. Zobaczmy, co jest tam. Będzie coś dla nas? Jakaś znajdka będzie. O! O, jesteśmy z drugiej strony. Po tą puszkę poszliśmy. Co tam była, jak zabijaliśmy tamtego kolesia na początku, co go do tej dziury wrzucaliśmy. No i ładnie. Dobra, idźmy w drugą stronę.
Who are you? He's my son.
Aha, musimy im dać apteczkę. To po to ona była.
Thanks so much.
Już wszystko wiadomo, nie ma nic za darmo.
How did you get this?
It's just over there.
Musimy dwudziestu ludziom pomóc. O, jakiś liczny domek.
So you haven't been in Haddington since the event.
O, i macie materac i, i okna.
You know, shortly after it happened, first thing that we had to deal with was they kept day.
O, jaki ład, jaki gustowny obraz. Dobra, idźmy dalej. Nie wyskoczy mi tu nikt. Pójdźmy za ambulansem. A jak to tam jest? Jakaś stara baba. Co ona tam robi? Nie wiem. Dobra. Omijmy ją może. Coś tak czuję. Bo ona miała pistolet, z tego co widziałem. Dobra. Hmm, super. Wbiegajmy sobie na rurę, która wisi na latarni, która wisi pomiędzy przepaścią. O, kolega. Co mu się stało? Wypadł chyba. Oho. Czyżby nasz stary apartament?
Well, the apartment's still standing. That's a good sign.
O, apartament.
Wasn't sure I'd ever see this place again.
Dobra. Idźmy tutaj.
Home sweet home.
Home sweet home.
Mary?
Hmm.
Julie? Are you there? There's no one here.
Co my tu mamy zrobić?
I remember that day. What's this?
Coś przeczytać. Co on tu ma?
We have to go now because of the earthquakes. The evacuation team is waiting for us.
O, to było trzęsienie ziemi. Teraz już wiemy.
We'll be taken to one of the emergency shelters. It's very hard to get precise information about the evacuation plan.
To dużo mówi. To dużo musiało być to trzęsienie ziemi.
I have no idea where we'll be in the next hour. If only you were here.
Ciekawe, co je spowodowało.
I would tell you that I forgive you. For everything.
Hmm, rozpisała się jak na taką kartkę.
For now, all we can do is pray that you're alive. And if you are, I know you'll come back here.
Niech książkę napisze na jednej kartce.
We'll try to stay in Hamilton, but we'll go wherever's safest.
Mhm.
With Mary, I can't take any risks.
Hmm, dobra.
We love you.
Aha.
Not a moment goes by that we're not thinking about you. Try to find us.
Jedna kartka papieru, a ona się rozpisała, jakby to był, nie wiem.
We'll be waiting for you. Julie and Mary, May twenty-third.
Dobra, więc ja się z wami raczej w tym miejscu żegnam.
May twenty-third.
Mam nadzieję, że podobało wam się.
That's almost a year ago.
Jakość, jak słyszeliście, też była inna z racji, że mam nowy mikrofon. Mam nadzieję, że z jakością będzie ok. Zapraszam was do subskrypcji naszego kanału, do oglądania naszych filmów i do komentowania i na naszą stronę polish gaming kropka p l. Więc do zobaczenia, na razie.